Czy idealna fasada właśnie pęka? Agnieszka Kaczorowska od lat budowała obraz perfekcji, bajkowe kadry, sukces, dyscyplina. Ale po głośnym rozstaniu i medialnych burzach fani pytają, gdzie kończy się inspiracja, a zaczyna kreacja? Ekspertki P R mówią wprost, zbyt gładki wizerunek w erze relatable bywa odbierany jako nieszczery. Pamiętacie wpis o modzie na brzydotę? Dla jednych motywacja, dla innych atak na autentyczność. Do tego zwrot akcji w Tańcu z Gwiazdami, wcześniej ostre słowa o systemie i marzenie o jurorowaniu, potem powrót jako tancerka. Konsekwencja czy kalkulacja? Kolejny zgrzyt, zapowiedź maksimum prywatności, a zaraz potem wspólne występy i czułości na wizji z Marcinem Rogacewiczem. Kulminacja przyszła przy pożegnaniu z programem, apel o życzliwość kontra szpilka pod adresem innych uczestników. Hejt boli? Jasne. Ale widzowie nie znoszą dysonansu. Mówić jedno, robić drugie. Czy Kaczorowska odbuduje zaufanie, łącząc profesjonalizm z prawdziwą codziennością? A może to moment, by porzucić perfekcję i wygrać autentycznością? Decyzja należy do niej i do nas, bo to my klikamy play.